W poprzednim rozdziale zaczęliśmy omawiać tak zwane składniki klasy, czyli dane składowe. Po prostu zdefiniowaliśmy cztery zmienne i możemy teraz do nich przypisywać różne wartości. Tytuł kursu, jego cenę albo liczbę rozdziałów. Wiemy już, jak odwołać się do takiego składnika klasy. Wpisujemy nazwę obiektu, kropkę, a następnie nazwę składnika. Potem, po takim odwołaniu, możemy tym składnikiem manipulować. Możemy na przykład przypisać do niego nową wartość. Teraz z kolei omówimy funkcje składowe. Najpierw usuniemy zupełnie nasze obiekty i tak za chwilę będziemy je tworzyli od nowa. Teraz przejdziemy do naszej klasy kursy. Potrzebna nam będzie jedna prosta funkcja, która po prostu wyświetli nazwę naszej klasy. Niczego nie zwracamy, czyli piszemy void. Musimy teraz zadeklarować nazwę. Po prostu pokaż nazwę klasy. Będzie to prosta funkcja bez żadnych argumentów. Skoro wykonaliśmy deklarację, to może od razu wykonajmy definicję. Określimy, co ta funkcja będzie wykonywała. Będzie na ekranie wyświetlała nazwę naszej klasy. Użyjemy jak zwykle cout i wyprowadzimy taką frazę klasa kursy. Całość, jak zwykle, zakończymy poleceniem endline. Pamiętajmy o tym, że jest to funkcja składowa klasy kursy. Żeby więc taką funkcję wywołać, najpierw musimy stworzyć obiekt typu kursy. Czyli typ kursy, piszemy nazwę obiektu kurs, kreska na dole Word. Skoro mamy już obiekt, to możemy teraz za jego pomocą wywołać naszą funkcję pokaż nazwę. Czyli najpierw odwołujemy się do obiektu kurs Word, potem wprowadzamy kropkę. Wyświetlona została lista, która w tej chwili jest nieaktualna, dlatego będziemy musieli ręcznie wpisać nazwę naszej funkcji, czyli pokaż, kreska na dole, nazwę. Pamiętajmy o tym, że wywołujemy funkcję, a więc na końcu musimy wstawić pusty nawias. Spróbujmy teraz nasz program skompilować i uruchomić. Zwrócona została nazwa naszej klasy. Po prostu stworzyliśmy sobie nowy obiekt, który nazwaliśmy kurs Word. Potem ten obiekt wywołaliśmy z funkcją pokaż nazwę, a funkcja pokaż nazwę za pomocą polecenia cout wyświetliła nazwę klasy, czyli kursy. Zauważmy teraz, że z tej funkcji możemy korzystać wielokrotnie. Możemy ją wywoływać z kolejnymi obiektami tego samego typu, tej samej klasy. Stworzymy sobie teraz nowy obiekt klasy kursy, nazwiemy go na przykład kurskorel. Teraz do tego obiektu musimy się odwołać. Skoro mamy odwołanie do obiektu, to możemy wprowadzić kropkę I teraz możemy z rozwijanej listy wybrać naszą funkcję pokaż nazwę. Zauważmy, że ta lista wyświetla wszystkie elementy składowe klasy. Kolorem niebieskim oznaczone są dane naszej klasy, czyli zmienne, natomiast kolorem zielonym oznaczone są funkcje, czyli my wybierzemy naszą funkcję pokaż nazwę. Mamy funkcję pokaż nazwę, wywołujemy ją bez żadnych argumentów. Spróbujmy nasz program uruchomić jeszcze raz. Po raz drugi zwróciliśmy nazwę naszej klasy. Zauważmy, że ta sama funkcja wywołana została dwa razy z dwoma różnymi obiektami. Najpierw z obiektem kurs Word, a potem z obiektem kurs Corel. Wiemy już, jak stworzyć taką prostą funkcję składową, to może teraz stwórzmy bardziej złożoną funkcję, która będzie przyjmowała jakiś argument, na przykład tytuł kursu. No to może zlikwidujmy zupełnie nasze obiekty i zlikwidujmy przede wszystkim naszą funkcję pokaż nazwę. Stworzymy ją od nowa. Tutaj również piszemy void, niczego nie będziemy zwracali. Nazwiemy ją nieco inaczej, ta funkcja będzie pokazywała tytuł i przede wszystkim będzie już posiadała jeden argument, czyli tytuł wybranego kursu. Jest to wartość tekstowa, użyjemy więc tutaj typu string, no i argument nazwiemy po prostu tytuł. Skoro mamy już deklarację, to jak zwykle od razu wykonamy sobie definicję. Ta funkcja będzie coś wyprowadzała na ekran. W tym wypadku będzie to bieżąca wartość naszego tytułu. Całość jak zwykle zakończymy sobie poleceniem endline. Pamiętajmy o tym, że jest to funkcja wbudowana w naszą klasę. Żeby ją wywołać, musimy najpierw stworzyć obiekt typu kursy. Czyli piszemy kursy, tworzymy nowy obiekt, który nazwiemy kurs, kreska na dole Excel. Teraz możemy odwołać się do tego obiektu. Kurs Excel i kropka. Zauważmy, że lista znowu jest nieaktualna, czyli będziemy musieli ręcznie wpisać nazwę naszej funkcji. Pokaż, kreska na dole, następnie tytuł. Pamiętajmy o tym, że tym razem obowiązkowo musimy podać jeden argument, czyli wartość tego tytułu. Jest to tekst, czyli wprowadzamy cudzysłów i w środku wpisujemy coś takiego. Kurs Excel na przykład dwa tysiące dziesięć. Spróbujmy teraz nasz program skompilować. Po kompilacji możemy obejrzeć rezultat. Zwróciliśmy tytuł kurs Excel dwa tysiące dziesięć, czyli wywołujemy nasz obiekt kurs Excel z funkcją pokaż tytuł i podajemy argument, wartość tego tytułu. Zwróćmy teraz uwagę na zaletę takiego rozwiązania. Przede wszystkim możemy teraz sobie tworzyć kolejne obiekty klasy kursy, na przykład kurs Access. I te kolejne obiekty możemy wywoływać naszą funkcją pokaż tytuł za każdym razem podając inny argument. Mamy taki obiekt kurs Access, do którego teraz spróbujemy się odwołać.
Wprowadzamy kropkę i wybieramy naszą nową funkcję, czyli funkcję pokaż tytuł. Pamiętajmy o tym, że musimy tutaj koniecznie podać wartość argumentu, w tym wypadku kurs Access dwa tysiące dziesięć. No to może spróbujmy nasz program ponownie skompilować i uruchomić. Zwróciliśmy ponownie wartość, tym razem jest to inny tytuł, inna wartość argumentu. Czyli wyraźnie widzimy, że z tej samej funkcji możemy korzystać wielokrotnie i dla każdego obiektu możemy podać inny argument. Przypisaliśmy właściwy tytuł, czyli kurs Excel do obiektu kurs Excel oraz wartość kurs Access przypisaliśmy właśnie do obiektu kurs Access. Na koniec tego rozdziału popatrzmy na jeszcze jedną istotną rzecz. W naszej klasie kursy zdefiniowaliśmy jedną funkcję pokaż tytuł. Na początku mamy tak zwaną deklarację. Określamy typ zwracany, nazwę oraz listę argumentów. Tuż poniżej mamy tak zwaną definicję funkcji, czyli określamy czynności, które będzie wykonywała. We wcześniejszych rozdziałach wspominaliśmy o tym, że te dwie rzeczy możemy rozdzielić. Najpierw na, możemy na górze wykonać deklarację, a na dole możemy wykonać definicję. W tym wypadku definicję tej funkcji możemy przenieść zupełnie poza naszą klasę. Spróbujmy teraz to zrobić. Może zaznaczmy sobie całą deklarację, skopiujmy ją i wklejmy poza nawiasem klamrowym, który tą klasę zamyka. Pamiętajmy o tym, że teraz tutaj po deklaracji będziemy musieli wprowadzić średnik. Teraz usuniemy zupełnie nawias klamrowy z naszej funkcji, czyli usuniemy definicję. Tą definicję po prostu wykonamy jeszcze raz, ale już poza naszą klasą. No i powtarzamy to, co wcześniej, czyli cout i chcemy tutaj wyświetlić bieżącą wartość naszego argumentu tytuł. Takie coś jest dopuszczalne. Możemy wewnątrz klasy, czyli wewnątrz tych nawiasów klamrowych zadeklarować naszą funkcję, ale samą definicję możemy już wykonać poza klasą. No to sprawdźmy, czy wszystko zadziała prawidłowo. Spróbujmy nasz program skompilować i uruchomić jeszcze raz. Zauważmy, że pojawił się błąd. Po prostu naszą funkcję deklarujemy wewnątrz klasy, ale definiujemy już na zewnątrz, poza tym nawiasem klamrowym. I program po prostu nie wie, do jakiej klasy tą funkcję należy przypisać. W tym wypadku oprócz nazwy funkcji potrzebna nam będzie jeszcze nazwa klasy. Ustawiamy kursor przed nazwą funkcji, wpisujemy nazwę klasy, a następnie podwójny dwukropek. Teraz program będzie już wiedział, że funkcja pokaż tytuł, a właściwie definicja tej funkcji musi być przypisana do naszej klasy kursy, a wewnątrz klasy umieściliśmy właściwą deklarację. Nazwę klasy umieszczamy zaraz przed nazwą funkcji. Pomiędzy wstawiamy po prostu dwukropek. Nie możemy nazwy klasy wprowadzić na samym początku, przed typem zwracanym. Na koniec sprawdźmy, czy wszystko teraz działa prawidłowo. Otrzymaliśmy prawidłowy rezultat. Zwróciliśmy dwie różne wartości atrybutu tytuł. Teraz program już wie, że funkcja pokaż tytuł, definicja tej funkcji, musi być przypisana do klasy kursy.